No siemanko, siemanko, dzisiaj opowiem wam o Yamaha TZR, ogólnie o tym motorowerze, jak i o moim konkretnym egzemplarzu. No jak widzicie, przede mną stoi Yamaha TZR 50, motorower, który no budzi dosyć duże zainteresowanie, jak i jest no bardzo popularny wśród młodzieży. Może przez ten napis na dolnej owiewce Yamaha lub inne bajery, nie wiem, lecz no jest dosyć popularny. Jeden z tych no, których najczęściej można spotkać na drogach oczywiście. Może to przez to, że jest po prostu większy, wygodniejszy od pozostałych, no bo no niewątpliwie jest wygodniejszy od konkurencji. Miałem wcześniej GPR-kę, no i to nie było to, co jest na przykład teraz. Po kupnie wracałem 150 km tym motorowerem i no jechało się fajnie, wiadomo, robiłem sobie postoje, bo oczywiście motocykl musiał odpocząć, ja też, bo około 7 miesięcy nie jeździłem, no ale dało się wrócić. No nie ukrywam, że nie jest jakiś turystyk na długie trasy, ale spokojnie można z przerwami robić sobie te trasy oczywiście. Siedzi się fajnie, pozycja jest trochę nachylona, siedzi się trochę jak na sportowym motocyklu, wiadomo. No na zakrętach też da się tam trochę pobawić, ale oczywiście nie ma to jakichś fajerwerków. Ale no to zależy też od kierowcy, prawda? Od opon i od warunków panujących na drodze oczywiście. Wygląda to wszystko fajnie, wam powiem. Plastiki są spasowane dobrze i czasem skarżą się na to, że są kruche i po upadku no nie wytrzymują. Nie wiem, no nie będę tego sprawdzał oczywiście, ale no czasami są te TZR-ki, plastiki są połamane, poklejone i tak dalej, no ale to zależy od człowieka, jak użytkuje, tak oczywiście ma, prawda? Wygląda to ładnie. Jeden z większych właśnie motorowerów, no to o tym już mówiłem, dlatego może jest wybierany przez młodzież. No silnik to wiadomo, AM6, także znana jednostka, jeździ się fajnie. No sporo części jest, oczywiście można tuningować i tak dalej. No, ja tam się w to nie zagłębiam, seryjna 50 jak najbardziej mi wystarcza. No zaawansowana technologicznie to ona bardzo nie jest, wam powiem, bo oczywiście są motorowery takie jak na przykład Derbi GPR czy Aprilia RS, które mają no lepsze hamulce, lepsze lagi i inne bajery, prawda? Bo tu nawet na przykład nie znajdziemy no wskaźnika paliwa, nawet kontrolki, która by nas ostrzegała o rezerwie. Mamy tylko luz, kierunki, temperaturę, olej, no także no dużo nie mamy, że tak powiem. No ale dla mnie jeszcze nie jest to tak źle, bo czym mniej elektryki, tym mniej ma się co psuć. Nie jedni skarżą się, że w innych motorowerach to czasem im się pali kontrolka rezerwy, także no u nas przynajmniej takiego problemu nie będzie. No aczkolwiek przed każdą jazdą trzeba zajrzeć do baku, jak to wygląda, żeby nie stanąć w środku lasu. No ale to dla mnie jakiś wielki problem nie jest. Oczywiście kranik, pozycja do góry włączony, wyłączony i na sam dół rezerwa.
No jeżeli chodzi o zmiany w TZR-kach, to dużo powiedzieć tutaj nie można, prawda? Bo ta buda jest od 2003 roku i w zasadzie nie zmienia się prawie nic. W 2007 roku zmienili taki myk, iż na liczniku mamy kontrolkę check engine, która ostrzega nas tam o jakiejś awarii silnika, która podobno no nie jest za bardzo ufna ta kontrolka, ponieważ ludziom zapala się, to robią długo, dużo jeżdżą, dużo kilometrów i no naprawdę nic się nie dzieje z tym silnikiem. Także no taki bajer chyba, żeby nabić kasę w serwisie, no ale nie wnikam. W 2009 roku zmieniają się przyciski na kierownicy, to można sobie porównać. No i tak więcej za bardzo to tu zmian nie ujrzymy. No możemy też mówić o podnóżkach, bo starsze wersje miały gumy na podnóżkach, tutaj już tego nie ma. No i z takich głównych różnic no to zasadniczo tyle. No i myślę, że ogólnie o tym motorowerze to będzie tyle, jeżeli chodzi o młodych, kurczę, adeptów, którzy chcieliby się ścigać, no to osiągi seryjne to jest 90, 95, 100. Po zmianie wydechu wiadomo, to tam też więcej gaźników, dysz, takich rzeczy. Wszystko się może zwiększyć, zależy od regulacji i tym podobnych. Także od strony technicznej akurat i wszystkiego tego myślę, że mamy to za sobą.
All my people on the floor, give me more, give me more. All my fellas in the house, make your bounce hardcore. All the ladies go crazy, we sexy and amazing. We love go un poco, Portilla de Bobo.
Ok, jeśli już mamy omówiony model TZR, to przejdę konkretnie do mojego egzemplarza. Jest to 2009 rocznik. W 2010 roku kupiona w polskim salonie Yamahy w Siedlcach. Kupił ją starszy pan, który dojeżdżał do pracy. Jest to naprawdę autentyczne info, ponieważ zmiany, które wykonywał w tym motorowerze, świadczą na to, że no po prostu był starszy. Znam tego pana, także wiem po prostu, że był to starszy człowiek. Możecie mi wierzyć, możecie też nie. W tym momencie mało mnie to obchodzi. Jeżeli chodzi o inne dane, no to przebieg przy kupnie to było niecałe 8000. Teraz już mam prawie 12, niecałe te. No i póki co robi te kilometry bezawaryjnie. Oby tak dalej, to będę bardzo zadowolony, chociaż teraz też jestem. Jeżeli chodzi o silnik, to jest cylinder 50 seryjny włożony taki, jak w fabryce włożyli, taki siedzi. Jeżeli chodzi o wydech, to jest kompletny wydech, dyfuzor plus końcówka LeoVince V6. Poprzedni właściciel właśnie to zakładał w salonie, bo po prostu Yamaha ma nawiązaną firmę, Yamaha ma nawiązaną umowę z tą firmą i przy odblokowywaniu po prostu wydaje mi się, że proponują ten wydech właścicielowi, no i on po prostu go wymienił. Koszt takiego wydechu w tamtych czasach wydaje mi się 800-900 zł. Następną zmianą jest moduł Malossi, który co ważniejsze ma wbudowaną blokadę do 45. Po przełączeniu guzika do góry jedziemy tylko 45. No fajny patent na policję i te sprawy. No oczywiście w dół tyle ile możemy.
No moduł ten też tani nie jest, bo do tej pory jest dostępny na stronie i kosztuje 800 zł niecałe. Kolejnym zmianą, fajnym bajerem, który poprzedni właściciel zastosował, jest alarm. Tutaj właśnie jest kontrolka. Jak go się włączy, to wszystkie tam kierunkowskazy, światła migają i tego. Główne serce właśnie alarmu jest pod siedzeniem. Tutaj, jak widać. Ale mam go odłączonego, bo trzymam moto w garażu, także aby się tam nic czasami nie włączyło i ogólnie aby prądu nie czerpało, to jest odłączony. Jeżeli chodzi o moje zmiany, które ja wprowadziłem w tym motorowerze, to jest czarna szyba, czarny metalik nieprześwitujący. Można było oryginalną malować, lakierować, sprayować, oklejać i tego typu rzeczy, lecz w moim mieście kosztowało to tyle samo, co i nowa szyba. Także opłacało się kupić nową. Jest to firma znana, po prostu wykonuje różne szyby do różnych motocykli. Następną zmianą, którą wprowadziłem od razu po kupnie szyby, czy nawet wcześniej to zrobiłem, to były białe odblaskowe paski na koła. Całościowe, nie żadne przerywane tego typu rzeczy. Jak widzimy, składają się z trzech pasków na jedną felgę. No i z drugiej strony wiadomo, wygląda to ładnie. Inni mówili bierz czerwone. No ja wiem, jak mój motorower ma mi się podobać, jak to ma wyglądać. No i kupiłem białe. No i podobają się. Następną zmianą, którą wprowadziłem w zimie, no nudziło mi się oczywiście, to postanowiłem to zrobić. Jest to pokrywa pompy hamulcowej. Kupiona za niecałe 50 zł, no. Jak to inni mówią, do prędkości to ci nic nie da, ale wygląda bardzo ładnie i zawsze to coś wyróżnia się ten motorower. Teraz bardzo dużo osób właśnie zaczerpnęło ten pomysł na forach, aby to zrobić. No, co dalej, to miałem na myśli jeszcze, aby zmieniać lusterka, ale na razie zostawmy to w spokoju. Myślę też o jakichś wentylkach i tego typu rzeczach, ale to zostawmy na razie na inny czas. No, opony mam oczywiście oryginalne, też na takich jak wyjechała z salonu, są to kontinentalki, oryginalny rozmiar. Wszystko jest z nimi w porządku, jak widać bieżnik też jest spory, także pojeżdżą jeszcze swoje. No i ogólnie opony, na które nie narzekam, na nie w deszczu nie miałem przyjemności jeździć, bo oczywiście też nie jeżdżę w deszczu, ale no jeździ się fajnie, nie mam do nich żadnych tam zastrzeżeń, jeżeli chodzi o to. No ja też nie jestem jakimś typowym riderem, żeby oczywiście składać i tak dalej, ale jest ok. Z przodu też fajnie ta opona wygląda, bieżnik zadbany i tak dalej. Oczywiście nie katuję żadnych spaleń gumy, stawiania na koło, tego typu rzeczy.
Co dalej mogę Wam powiedzieć, to jest to malowanie, które dość rzadko można spotkać na polskim rynku, nie? Bo jest to malowanie, które wychodziło tylko przez jeden rok, 2009 rok. No i dlatego ciężko znaleźć jest je w oryginale, ponieważ większość to albo podróby, albo po prostu jakieś no niepełne malowania tego, bo albo nie ma tu naklejki, albo coś jest nie tak. No ja na to malowanie czekam sporo, no bo szukałem tego egzemplarza 7 miesięcy. Ogólnie no były tam różne tego podobne, nawet w tym malowaniu nie powiem, ale no albo się sprzedały, albo były daleko, a ja oczywiście nie mogłem jeździć po całej Polsce. No ale trafiło się, jestem z malowania zadowolony, podoba mi się potwornie. Po umyciu też naprawdę, teraz też jest umyta w miarę, ale to jak jeszcze tam się coś tam napastuje tego, to naprawdę wszystko to lśni, ładnie wygląda. Rama czarna standardowo, bo w innych wersjach były srebrne, ale to nie o tym mowa. Wydech jak widać jest, wszystko tego. Czarna lotka, bo w innych tam motorowerach były srebrne, tego typu rzeczy można byłoby to polerować i dalej, a u mnie jest czarna, podoba mi się oryginalnie, wszystko ładnie. Bak, jaki tu jest, to jest 13,7 litra bodajże, jak dobrze pamiętam. No to sporo wchodzi tego paliwa, naprawdę. No mi tak na trasie to spali te 3,5, w mieście ze 4 łyknie. Czyli jak na moje zdanie o tym motorowerze nie jest dużo. Dozownik oczywiście oryginalnie jest z podsiedzeniem i mam go zamontowanego. Nie jest odłączony i tego typu rzeczy. Można go zobaczyć, tu jest właśnie zbiorniczek. Akumulator. Prosta sprawa, wiadomo. Alarm, no to mam dołożony. Oczywiście mam klucze serwisowe tutaj, które dostajesz na wyposażeniu, gdy kupujesz motorower w salonie. Wiadomo, klucz do świecy, śrubokręt i inne takie klucze. <clears throat> No, po włożeniu kluczyka do stacyjki i przykręcenia nie ukazuje nam się zbyt dużo. I widzimy, odblokowany licznik wskazuje wtedy 188 km na godzinę. Przebieg tak też wyświetlają się liczby. No, kierunki, wiadomo, działa, wszystko pokazuje. Kierunek z przodu, kierunek z tyłu. To samo z tamtej strony można pokazać, nie ma problemu. Mam oryginalne kierunki, nic nie zmieniane, najbardziej toleruję właśnie oryginały i nie będę tego zmieniał. Klakson, no, działa też, nie wiem, głośny, sprawny. Fajnie. Dźwignia stania.
Światła takie do migania, ostrzegawcze tutaj, zapłon, starter, tego typu rzeczy. Malowana nie jest, a ja bardzo nie lubię malowanych motocykli. Jeżeli są nieudolnie pomalowane, to nienawidzę. Jakieś zmienione malowania o kolorystyce innej, ale naklejkach oryginalnych oczywiście toleruję. Fajnie to wygląda, jak ktoś fajnie nad tym pomyśli. Sam czasami coś projektuję. Ale najbardziej toleruję oryginalne malowania. Tu jest każdy element nie był malowany. Naklejki są oryginalne. Także to bardzo mi się podoba, chwalę sobie takie egzemplarze. No, co mogę Wam jeszcze tutaj powiedzieć? Łańcuch mam Dida, też wymieniony przez poprzedniego właściciela. Zębatki na prędkość. No i jeżeli już chodzi Wam o tą prędkość, ile ten motorower jest w stanie mi wyciągnąć, no to obecnie ja jechałem stówkę i puściłem, nie chciałem dalej, że tak powiem, katować i sprawdzać. Może by pojechała więcej, może nie. Poprzedni właściciel zarzekał się, że jechał 110. Dobrze jechał, niech jedzie. Mi to nie jest potrzebne, żeby tyle wiedzieć, że to tyle jechało. Stówkę poleciało, koniec, temat zamknięty. Odblaski na lagach oczywiście mam. Inni mówią zrywaj, zrywaj. No ja nie zerwę oczywiście, bo to jest autentyczność, że motocykl nie leżał i tego typu rzeczy. Ciężarki też oryginalne, niemalowane. No i ze zmian, które ja już tu wprowadziłem, to nic więcej za bardzo powiem Wam. Do dozownika leję olej Yamalube 2T, półsyntetyk, zalecany oczywiście przez serwis przez Yamahę. No i to wygląda całkiem znośnie ten motorower, wam powiem. No znośnie, dla mnie po prostu wygląda ładnie. Wszystko jest na swoim miejscu. No inni skarżą się, że wygląd, że owiewki słabe, że tu szpara jak się jedzie, wszystko widać, ale dla mnie to jest mały niuans. Jak dla kogoś, kto chce rozpocząć przygodę z takim motorowerem, to jest bardzo fajna sprawa. Światła świecą tutaj dwa naraz. Mamy też długie światła i świecą wtedy mocniej, ale świecą dwa naraz, nie tak jak w innych motorowerach, że świeci to pojedynczo lampa na przykład. Z tyłu mam lampę też oryginalną, nic nie zmieniany. Tablica, znaczy ramka pod tablicę Yamaha. I wszystko jest fajnie. Tankpad przezroczysty mi tam się podoba. I inni tam jakie zdanie o tym <laughs> mają, to niech mają. Mi się to oczywiście podoba. No i nie wiem, co mógłbym wam jeszcze więcej powiedzieć ogólnie. Jeżeli chcielibyście coś wiedzieć więcej o tym, konkretnie egzemplarzu lub modelu, to możecie jeszcze oczywiście pisać na Facebooku. Podpowiem, doradzę. I myślę, że to będzie tyle na dzisiaj. Oczywiście jeszcze chciałbym właśnie podziękować, bo przed wyjazdem patrzyłem, ile subskrypcji ma nasz kanał na YouTubie i ma ich 200 równo. Za co bardzo chciałbym podziękować. No także dzięki i do zobaczenia.
Watching you around when you pumping up the sound, flip the vinyl up and down, you'll be shaking up the ground.